Witajcie. Dziś będzie naprawdę konkretny i myślę, że bardzo potrzebny materiał. No, gdyby ktoś mógł swego czasu moim bliskim powiedzieć to wszystko, co ja dziś planuję wam przekazać, to byłoby zupełnie inaczej. O wiele szybciej i łatwiej wyszedłbym z depresji. Chciałbym dziś wam opowiedzieć, jak powinno się obchodzić z osobą chorą na depresję, by jej realnie pomóc wyjść z tej paskudnej choroby. To będzie taka w cudzysłowie, no, instrukcja obsługi, jak postępować. Jeśli sami jesteście chorzy, to możecie ten film śmiało podesłać swoim bliskim. A tymczasem wlatuje intro, a po nim przechodzimy do sedna. Przede wszystkim na samym początku trzeba ustalić chociaż orientacyjnie, czy rzeczywiście mamy do czynienia z depresją. No i oczywiście zdiagnozować można tylko i wyłącznie nas ktoś wykwalifikowany, ale my sami możemy przynajmniej to tak mniej więcej określić. No ale jak to zrobić? No, należy znaleźć w internecie przykładowo test Becka określający, czy mamy depresję i z jakim nasileniem ją mamy. Wyniki no, nie muszą oznaczać zaraz problemu z depresją i dopiero interpretacja testu Becka i wywiad z pacjentem mm, przeprowadzone przez specjalistę określą rzeczywisty stan zdrowia psychicznego. Mm, psychiatra no, pomoże nam określić ścieżkę terapii. I pamiętajmy też, że aby była mowa o depresji, to no, negatywne objawy muszą się utrzymywać nieprzerwanie no, minimum przez dwa tygodnie. No, ale już ustaliliśmy, że nasz bliski cierpi na depresję. Więc co konkretnie możemy zrobić, by mu pomóc? I tutaj będę chciał to przedstawić no tak w kilku krokach. No i krok pierwszy. Musicie się uzbroić w naprawdę wielką dozę cierpliwości i wyrozumiałości. I musicie no, mieć świadomość, że walka z depresją będzie trwała długo, będzie przykra i dla chorego, i dla was. Pod żadnym pozorem no, nie możecie dawać odczuć osobie chorej, że jest wam ciężko. Chory już z samego faktu tej choroby jest no, zwyczajnie ekstremalnie obciążony psychicznie. Niestety, ale to wy teraz musicie być twardzi, ale naprawdę warto dać z siebie wszystko, bo wyrwanie chorego ze szponów tej okropnej choroby jest zwyczajnie tego warte. No każdej ceny po prostu. I trzeba w sposób wyważony, wiecie, no delikatny namawiać chorego, aby udał się do psychiatry po leki, a to może się okazać najtrudniejszym zadaniem. Sam siebie uważam za osobę bardzo otwartą, no i raczej nie głupią, a przez jakieś moje durne przekonania i lęki przez kilka lat upierałem się, że dam radę bez leków. No i zwyczajnie zmarnowałem sobie kilka lat z życiorysu.
Z depresji no, nie da się wyjść bez leków, a sama psychoterapia, zwłaszcza no, na ciężką depresję, nie pomoże. No i tutaj trzeba mm, koniecznie połączyć branie leków, jak i psychoterapię. Leki pozwolą nam wyrównać te wszelkie nieprawidłowości działające no, w naszym mózgu, te chemiczne procesy zwyczajnie, które odpowiadają za to, że chorujemy na depresję, no i poczujemy się w końcu lepiej. A psychoterapia będzie wielkim wsparciem w leczeniu oraz pozwoli choremu odkryć oraz ułożyć sobie kwestie, które prawdopodobnie mogły sprzyjać zachorowaniu na depresję. No dobra, to teraz mamy krok drugi. Bardzo ważne jest zrozumienie tego, że chory na depresję nie jest do końca sobą i to przez chorobę widzi w świat w zniekształcony, cholernie pesymistyczny i skrajnie przykry sposób. To nie jest wina osoby chorej, że no, zachorowała i nie jest w stanie wyjść z tego samą siłą woli. Przez depresję osoba chora będzie skupiała no, uwagę głównie na sobie i na tym, jak jest jej no, źle. Nie wolno jej za to obwiniać, bo to, co komuś zdrowemu wydaje się logiczne, jak na przykład, no, że to, że skoro ma się bliskich, to jak można myśleć o odebraniu sobie życia i skrzywdzeniu oraz zostawieniu w żałobie wszystkich dookoła. No ale niestety jest tak, że dla chorego nie będzie miało to znaczenia. Mówię wam, sam kiedyś byłem w tym mroku i wiem, co mówię. W pewnym momencie śmierć wydaje się jedynym wyjściem, bo ma się wrażenie, że w ten sposób właśnie ulży się sobie oraz bliskim, bo ja zniknę, a przecież to ja jestem ciężarem i problemem. No więc co można zrobić w takiej sytuacji, by pomóc? Przede wszystkim powtarzać choremu, że jest dla nas ważny, że wszystko będzie dobrze. Mówić to przez no, chorobę, że, no mówić po prostu, że on przez chorobę się tak czuje i tak myśli. Powtarzać, że dzięki lekom poczuje się lepiej. No, a taka uwaga w ogóle co do leków. Na początku ich brania mogą nawet zaostrzać się objawy depresji, a pierwsze pozytywne efekty mogą się pojawić dopiero po sześciu tygodniach. I tak właśnie było w moim przypadku. Jeśli jednak leki nie przynoszą żadnej pozytywnej zmiany, no tak po okresie już dwóch miesięcy, to serio już należy no, rozważyć ponowną konsultację z psychiatrą i zmianę leków na inne. Trzeba pamiętać, że nie zawsze udaje się, wiecie, no, za pierwszym razem dobrze dopasować leki. Trzeba szukać właściwych aż do skutku. Nie ma niestety innego wyjścia. No i musimy dużo wspierać i motywować chorego do tego, by brał je regularnie i się nie poddawał, nawet jeśli będzie no, początkowo się czuł po nich nawet gorzej lub przez pierwsze kilka tygodni nie będzie żadnych efektów. No dobra, to teraz mamy krok trzeci.
Chory na depresję no, nie widzi w niczym większego sensu. No, jest takiej osobie no, bardzo ciężko zmotywować się do czegokolwiek. W dodatku widzi świat no, w negatywnych, totalnie pesymistycznych barwach. Będzie mieć przekonanie, że nic mu nie wyjdzie, że coś może się zawalić. Dlatego tak ważne jest, aby mówić takiej osobie o tym, ile jej się udało dokonać do tej pory. Powinniśmy dostrzegać i chwalić naprawdę za totalnie najmniejszą rzecz. No bo to, co dla nas jest bezproblemowe i łatwe do, wykona- do wykonania, no nie wiem, jak choćby wstanie z łóżka i ubranie się, pójście na spacer, czy jakieś banalne domowe obowiązki, to dla chorego to jest dosłownie wchodzenie na Mount Everest. I to nie jest kwestia bycia leniwym albo kwestia tego, że choremu jest tak wygodnie. W depresji jesteśmy niewydolni, działamy absolutnie poniżej swoich możliwości. Dlatego trzeba tak wiele zrozumienia i cierpliwości oraz dania czasu choremu, no by wyzdrowiał. To może być no, niemożliwe czasami do zrozumienia, że chory ma problemy, żeby zrobić jakąś pierdołę, ale ta przykra, przykra choroba tak wpływa właśnie na człowieka. Dlatego wspierajmy, zachęcajmy do aktywności, ale nic na siłę. Czasami może być tak, że chory ma tak beznadziejny dzień, no, że jedyne na co go będzie stać, to leżenie cały dzień w łóżku. Wiem, że to przykre i niezrozumiałe dla kogoś zdrowego, ale postarajmy się zrozumieć i nie robić pod żadnym pozorem jakichś wymówek. I na dziś to będzie tyle, ale w następnym materiale będziemy kontynuować tą instrukcję obsługi, w cudzysłowie oczywiście, drogi do wyzdrowienia. No a ja tymczasem Wam życzę z całego serca, żebyście pozostali zdrowi, także psychicznie. Cześć i do następnego.